Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Kluczowym zdaniem w dzisiejszej Ewangelii jest dla mnie to zdziwienie Jana Chrzciciela, to pytanie: ty przychodzisz do mnie? To jest pytanie człowieka zaskoczonego, który jest w konfuzji, jest zmieszany, nie wie właściwie, co się dzieje i jest dla niego to nawet niewygodne. Jest jakimś zjawiskiem, zdarzeniem, które wytrąca go z równowagi, z roli jego gdzieś tam. On wypada z tego, do czego się przygotował. Miał iść i chrzcić, czyli głosić oczyszczenie, rewizję sumień, nawrócenie. Taki gest chrztu nad wodą, głównie właśnie tam w Jordanie, w Galilei i w Judei, to nie było jedyne i wyjątkowe. Było iluś takich proroków, chrzcicieli, nauczycieli, którzy co jakiś czas wzywali ludzi do oczyszczenia. To nie był chrzest w naszym znaczeniu sakramentu zjednoczenia z Bogiem, ale gest pokory, gest penitencjarny, powiedzielibyśmy językiem teologicznym. I w takim momencie, kiedy Jan gromadzi wokół siebie tłumy ludzi, którzy przyszli skruszeni w poczuciu grzechu, w poczuciu winy, widzi w kolejce swojego kuzyna. On stoi w kolejce, naprawdę, wśród tłumu ludzi. I nie bardzo chyba mógł uwierzyć własnym oczom, nie bardzo wiedział, jak ma się zachować, bo sam przecież jest tylko człowiekiem i ma poczucie swojej słabości i grzeszności.
I rozumie, że ten, kto przychodzi, jest Mesjaszem, jest Synem Boga, jest świętym. I właściwie wprowadza zamieszanie, przestawia rolę do góry nogami, wywraca jakby ten porządek, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. I stąd to pytanie. Ty przychodzisz do mnie, to przecież ja potrzebuję Twojego przebaczenia, Twojego zbawienia, Twojego oczyszczenia, a Ty przychodzisz do mnie. To jest pytanie, które my też powinniśmy sobie ze zdziwieniem, ze zdumieniem zadawać w kontekście tego, co Bóg dla nas robi. Tego, że jesteśmy ochrzczeni, tego, że nazywamy się uczniami, córkami Boga, naśladowcami, apostołami Jezusa. Tak się rozumie chrześcijaństwo, tak się rozumie naszą rolę, nasze zadanie w społeczeństwie. Tak powinniśmy to rozumieć. I kiedy przeżywaliśmy Boże Narodzenie, to jakoś tak dobrze nam było oswojeni z tym żłóbkiem, z tym małym Jezuskiem, który nic nie mówi, który właściwie tylko oczekuje najwyżej pieszczoty, najwyżej czułości, najwyżej zaopiekowania się. Zaśpiewamy mu kolędę, okryjemy siankiem. No, prezenty gdzieś są obok, może coś dla niego też. No ale to bardzo ładne i też dobre, to są prawidłowe odruchy. Ten Bóg, który staje się dzieckiem, budzi w nas tę czułość. A dzisiaj przeskakujemy i o 30 lat prawie i staje przed nami mężczyzna dorosły. Nie wiemy, co on robił przez 30 lat, dlaczego wcześniej nie zaczął. Czy to jakieś marnotrawstwo czasu? Właściwie już kilkunastoletni młodzieniec żydowski mógłby zacząć działać po bar micwie, po wtajemniczeniu w dorosłość. On czekał do 30 roku życia, no ale to tajemnica i dopiero wtedy przychodzi, pojawia się publicznie. I przychodzi do Jana Chrzciciela i można by powiedzieć, przychodzi do nas, kiedy już nie patrząc w żłóbek, tylko czytając prolog Ewangelii Świętego Jana, czytaliśmy te słowa: i słowo stało się ciałem i rozbiło swój namiot pomiędzy nami. Tłumaczyliśmy sobie to wtedy, odwołując się do greckiego oryginału, że stało się naszym sąsiadem, że zamieszkało pod trójką, że teraz będziemy mieli z nim przez ścianę. Wyobraźmy sobie tak. I rzeczywiście jest między nami sąsiad. Wyobrażamy sobie sytuację, że no, ten dziwny prorok mieszka piętro niżej albo za ścianą. I pewnego dnia potrzebuje czegoś od nas. Jeszcze nie wiemy czego, ale puka. Puka do drzwi, dzwoni domofonem, nie wiem. Nie otwieramy? No to komórką.
No wtedy odbieramy i mówimy, ty przychodzisz do mnie? Właściwie czego ty ode mnie chcesz? Co ja mogę dla ciebie zrobić? Jak ci mogę pomóc? Takie są grzecznościowe zwroty. Ale przecież nie skończyłoby się pewnie na grzecznościowej rozmowie, że przyszedłem pożyczyć trochę soli. To pewnie byłaby rozmowa o tym, czego ja od ciebie oczekuję w twoim życiu, w twojej służbie, w twojej pracy, w twojej rodzinie, w twojej roli społecznej, w twojej samotności, kiedy jesteś sam ze sobą i nikt cię nie widzi, w twoim czasie modlitwy, kiedy stoisz przed lustrem i patrzysz sobie w oczy. Czego ja od ciebie oczekuję? Ty przychodzisz do mnie? To jest niewygodne, to jest coś, co nas może sparaliżować, coś, co przyprawia o taką właśnie konfuzję. No, gość w dom, Bóg w dom, fajnie, ale nie za długo. A on stoi, patrzy i mówi, ja potrzebuję twoich rąk, bo ja już nie mogę działać, teraz ty musisz działać. Ja potrzebuję twojego języka, twojej głowy, twojego serca. Ty musisz zrobić to, co ja miałbym zrobić. Ty musisz być na moim miejscu. To bardzo niewygodne, bardzo trudne, ale bardzo dojrzałe, powinno być dojrzałe w naszej odpowiedzi. I on nas prosi, zobaczcie, co się dzieje w tym dialogu. Pozwól, pozwól, ustąp. My się bronimy, bo my chcemy żyć dalej tak, jak żyliśmy. Było wygodnie, trochę niezadowoleni, trochę sfrustrowani, ale jednak przyzwyczajeni do tego zwykłego życia. A on mówi, ty masz być mną, pozwól, ustąp. I on ustępuje, Jan Chrzciciel ustępuje. Nie rozumie tego też, jest też przerażony, ale ustępuje, bo on go prosi, patrzy mu w oczy. To jest taka sytuacja, w której Jezus stosuje pedagogikę przedziwną. Przypomina mi się w tej sytuacji takie opowiadanie o dobrym, mądrym biskupie, który miał w swojej diecezji księdza alkoholika. I ten ksiądz wiedział, że biskup wie i nie radził sobie z tym swoim piciem. I dowiedział się, że biskup jedzie do niego na wieś, tam gdzie pracuje, gdzie ma parafię. No i myślał tak, przyjeżdża z dekretem usuwającym mnie z tej parafii, może wyrzucającym ze stanu kapłańskiego, może kierującym na leczenie. Ma rację, powinien mnie opieprzyć, rzeczywiście zaniedbuję parafian, sieję zgorszenie, nie umiem sobie z tym poradzić. <clears throat> A ten biskup przyjeżdża, puka do drzwi, no taka sytuacja. Ty przychodzisz do mnie, biskupie. Mhm. Wiesz co, przychodzę dlatego, że potrzebuję się u ciebie wyspowiadać. Chciałbym wyznać grzechy przed tobą. Ty jesteś kapłanem, ty masz władzę rozgrzeszania, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone. To w twoje między innymi ręce złożył Jezus.
No i ten jest sparaliżowany, porażony, a jednocześnie tak zmobilizowany jak nigdy w życiu. Tak szeroko otworzyły mu się oczy na to, gdzie jest, kim jest, w jakim miejscu swojego życia jest i kto do niego przyszedł, z jaką prośbą. To jest metoda właśnie nie tyle dyscyplinowania, nie tyle karcenia, co pozyskiwania, odzyskiwania człowieka. Ty przychodzisz do mnie, tak. Może my też tak powinniśmy przychodzić na podobnej zasadzie, nie identycznie, nie w takich samych rolach, ale przychodzić do ludzi, którzy być może są daleko, którzy są inni, którzy nam coś zawinili, którym nie przebaczyliśmy do tej pory. To na takim przychodzeniu, na takim spotkaniu polega budowanie królestwa. I jeszcze jedno na koniec. Ten moment, kiedy Jezus mówi, bo tak potrzeba. I to powtarza w wielu innych miejscach. Trzeba, aby się wypełniło Pismo. Trzeba, żebym cierpiał. Tak trzeba, tak się godzi, tak powinniśmy zrobić. I to jest pytanie, które powinniśmy sobie zadać jako klucz do tej postawy, o której mówiliśmy poprzednio. W imię czego trzeba? Co to za etos? Bo etos to jest owo potrzeba. Tak się robi albo tak się nie robi, mówimy. Tego nie ma w paragrafach, to nie jest spisane w prawie karnym ani cywilnym. Ale to jest gdzieś w sercu wyryte, to jest styl postępowania w danej społeczności. Tak przyjęto, ale nie tylko ze względu na konwenans, ale ze względu na wartości. Myślę, że gdy dzisiaj wspominamy i świętej pamięci Lecha Bądkowskiego, i świętej pamięci Pawła Adamowicza, to widzimy w nich właśnie takie przykłady ludzi, którzy mieli głęboko w pamięci, w sercu, w sumieniu to właśnie trzeba, żeby się to spełniło. Trzeba bronić ojczyzny, kiedy jest okupacja. Trzeba prowadzić pracę u podstaw, oświeceniową, edukacyjną, kiedy zaciemniają nam w głowach. Trzeba poświęcić swoją prywatność dla społeczności. Trzeba być tam, gdzie ludzie mnie potrzebują. Trzeba, potrzebują, zobaczcie. Myślę, że w życiu tych dwóch ludzi na pewno ten etos, to poczucie powinności było czymś bardzo ważnym i silnym, niekiedy może nawet trudnym dla ich bliskich, dla nich samych trudnym, ale wydaje się, że oni zrozumieli to, że trzeba spełnić coś, co jest większe od mojego egoizmu, od mojej wygody, od mojej kariery, od mojego dobrego samopoczucia.
Takie myśli przychodzą mi do głowy dzisiaj w dniu Chrztu Pańskiego, gdy kończymy już czas Bożego Narodzenia i zaczynamy zwykły czas budowania.